Witajcie, kochani. Jak wiecie, byłem wczoraj u Artura w Kaniowie z bagażnikiem pełen niespodzianek, a on mi mówi: „Ja mam do ciebie worek pełen niespodzianek”. Worek mi się rozsypał. Musiałem to dać do wiadra. Widzicie, jakie tu są przepyszne przepyszności. I zaraz wam go zważę, bo ciężkie to jest jak cholera. Już to mam na wadze. Waga dała radę. Prawie 28 kilo. Wiadomo, że z tego odejdą te blachy, to wszystko, ale zobaczcie. No i jeszcze tu takie dwa do rozbiórki. To jest w ogóle Zelmer chyba stary. Także do następnego.